Hej guys, dzisiaj gramy w Getting Over It. Dawno w tą grę nie grałem i muszę przyznać, że to nie pamiętam, gdzie byłem, ale widzę, gdzie byłem. I to, jeśli nie wiecie... Nie, ten odcinek już się zaczyna świetnie. Jeśli nie wiecie, o co chodzi w tej grze, to jesteś takim gościem w garnku, który próbuje dostać się na sam szczyt i próbujesz wejść jakby na samą górę i to jest cel tej gry i ona jest bardzo ciężka. Nie, można tutaj spaść na sam dół, bo jak się spada na sam dół, to trochę słabo. W ogóle dzisiaj miałem jakąś wenę twórczą i tak pomyślałem, że ej, nagram dzisiaj więcej filmów niż tak zazwyczaj nagrywam, w sensie, bo dawno gier na kanale nie było. Na ten kamień chyba muszę wejść. Jakby tak mi się zdaje. Tak mi się zdaje, że na ten kamień, czekaj, czy ja mogę od tej belki się odepchnąć? No niby mogę, czekaj. Klawiaturę sobie bardziej wysunę, a bardziej myszkę, bo mówię, ta gra polega na tym, że grasz w nią w sumie ze samą myszką. Dobra, i teraz na ten kamień bym się z chęcią dostał. Dobra, to będzie ciężkie, to rzeczywiście będzie ciężkie. On może jednak łatwe i teraz tutaj trzeba zrobić coś takiego, ale no nie wyszło nam. Bo tutaj musisz zrobić takiego fikołka, skrętasa, nie wiem, jak to nazwać, ale coś takiego właśnie musisz nagrać. W ogóle mogę się trochę podwyższyć na kamerce i czekajcie chwilę. Dobra, musiałem coś na chwilę zmienić. W ogóle dzisiaj zmieniłem sobie ustawienia w OBS-ie, przez co jak źle kliknę lub tak dalej, to trochę ta sorka, ale jakby dawno nie robiłem tego. O, to było dobre. To rzeczywiście było dobre. I teraz trzeba obkręcić tym młotkiem, zrobić tak i jakiegoś takiego, mówię, zakrętasa najlepiej. Zakrętas tutaj będzie najbardziej OP. Nie, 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 na lampę, na lampę daj. Na lampę, troszeczkę poluźnić młotek. Okej. Nie, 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 nie. Okej. Nie, nie, nie. Jakby, nie, nie, nie. Nie, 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 najgorzej. Dobra, to jeszcze raz. O, udało się. Jakby to jest najgorszy moment według mnie w tej grze. Ja tu mogę stanąć? Co ty gadasz? A prawie znowu, drugi raz już. Dobra, może trzeci. Do trzech razy sztuka, jak to mówi, to powiedzenie śmieszne. Nie! Dobra, do czterech razy sztuka, do czterech, niech będzie wam cztery razy sztuka. Chyba, czy mam jakąś śmieszną historię do opowiedzenia z życia, co mi się, nie wiem, wydarzyło niedawno? Niby mam, ale to wolę o tym akurat nie mówić. Może wam opowiem za 5 lat o tym, jak będę czuł się bezkarny mówić takie rzeczy.
Dlaczego za 5 lat? Nie wiem dlaczego za 5 lat, ale no za 5 lat. <laughs> To teraz powinien ten w kalendarzu sobie zapisać. Za 5 lat. Opowiedz widzom to, co ci się stało ostatnio. Jakby to jest real, to jest prawda. Muszę coś takiego zrobić. Nie no, jak ja dzisiaj spadnę, niż się wespnę tym gościem w garnku, to ja nie, to moja psychika dzisiaj spada. Jakby i to tak mocno. Gimpsona będę musiał posłuchać potem. W ogóle ostatnio dużo Gimpsona. Słucham. Chyba tutaj zrobić tak najlepiej. Tu może się wybić, ale w trochę inny sposób wybić. Najlepiej to się w ogóle wybijać na youtuberach. Jakby to jest dosyć dobra taktyka, wybijać się na youtuberach, ale robić swój własny content na youtuberach. Prawie, prawie. Ale coraz lepiej idzie, coraz lepiej idzie, jakby sami widzicie, w poprzednim odcinku nie wiem, czy tam byłem, a w tym byłem już parę, a gościu. Bo jakby, ja wiem, co muszę zrobić, najlepiej jak, nie, nie, dobra, jeszcze nie jest aż tak źle. Nie, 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 dobra, nie, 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 nie można tak, nie można tak. Jakby, no nie, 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 dobra, nie, nie, bo zaraz na dół spadnę, dobra, wróciłem gdzie byłem mniej więcej. Może być i to miejsce. Nie, nie, o, dobra. W ogóle ten, ostatnio dowiedziałem się, że mam jakieś karty i tam normalnie mam Cristiano Ronaldo w tych kartach. Rozumiecie to? To takie sus według mnie, ale ten gościu w garnku jest jeszcze bardziej sus, susi, susi baka, susi baka. Tak, tak, to jest jedyne, co mogę powiedzieć. Susi baka. W ogóle dzisiaj miałem się... Dobra, a to wam powiem częściowo tą sytuację. W sensie to, co mam wam powiedzieć za 5 lat, częściowo wam powiem. Dzisiaj pokazywałem kanał na YouTube pewnym osobom. Swój kanał na YouTube, rozumiecie to? I to było dziwne. Takie dziwne, weirdo. Ale zarówno dziwna jest ta gra. Jakby gość, dosłownie gra polega na tym, że jesteś gościem w garnku, co młotkiem podróżuje i to jest cała gra. Jakby śmieszne, śmieszne, muszę przyznać. Jakby zamiast tego miałem nagrywać jakiegoś Slendermana czy Cat Goes Fishing, ale uznałem, ej, muszę dokończyć tą grę. A, gościu. Już byłem blisko, już byłem blisko tam. Ale może że się pojawi seria ze Slendermana na kanale, jakby seria z SCP, Isaac, ja co dużo mam tych serii na kanale z gier, bo muszę kiedyś do nich wrócić i takie, no po prostu osę normalnie ponagrywać. Okej, wróciłem, mniej więcej gdzie byłem. Wybiję się, dobrze.
O, lampa. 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 Widzowie, mamy lampę. Nie, nie, nie. Powoli tą myszką trzeba teraz. Nie, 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 nie. Jeden zły ruch. I wszystko leci do śmieci. Poleciało wszystko do śmieci. A już tak daleko byłem. Dobra, no to może jeszcze raz. Jeszcze raz ta. Ale plan na dzisiaj to jest dostać się powyżej tej lampy. Jakby, jak to mi się uda, to super. To ja będę zadowolony. Nie, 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 nie. Ale emocje są podczas grania w tej gry, że spadniesz. Jeszcze jakby ten narrator tutaj mi coś gadał, a on nie gadał. Nie wiem dlaczego, to trochę dziwne jest. Chyba dawaj na ten kamień. W ogóle co chwilę jakieś powiadomienia na telefonie mi przychodzą, bo widzę to kątem oka, ale to nie mogę się tutaj skusić temu diabłowi szatanowi. Pomimo tego, że pewnie za jakiś czas sobie kupię jakieś ubranie z logiem, nie wiem, szatana i tak dalej. O, ale to jest nieważne. Jakby szatan ma fajne wzory takie do noszenia jakby. To jest cool, to jest cool. Ja muszę sobie zrobić taką stylówę black metal dosłownie. Stylowa black metal brzmi tak kozacko, że ja nie wiem. Dobra, no, nie no. Nie, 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 to jest najgorszy moment w grze, dosłownie. Chociaż nie wiem, nigdy nie byłem dalej, to ciężko stwierdzić, czy to jest najgorszy moment w grze. Nie, gorsze to jest, ja wiem, że dalej w tej grze jest wąż taki, jak w Nokii, jak w tych starych Nokiach. I w przeciwieństwie do tego węża w Nokiach, to ten robi to, że całą grę robisz od początku, a ten w Nokii robi to, że miałeś fun grając w niego. Tutaj to on daje ci też... Nie, nie, nie.
Is to suffer. To survive is to find
No kurwa, nie wierzę, spadłem. Nie, nie.
paycheck.
Dobra, wracamy, wracamy. Jeszcze raz, <laughs> jeszcze raz. Dobra, może szybko tam wrócimy. Dobra, pierwszy rage już jest w tym odcinku. Nie, aż, ale nie mogę, że z krzesła wstałem. Jakby to było śmieszne. To jest jakieś mocniejsze powiadomienie z telefonu mi przyszło. Nie, ale to przepraszam was widzowie, że przeklnąłem, ale no. Wkurzyłem się. Trosze, nie, nie. Tak tylko troszeczkę, bo... O, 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 o. Nie, kubek się zrestartował. Kubuś, Kubuś. Kubuś się zrestartował. Jakby... O, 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 o. Prawie. O, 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 nie. Dobra. Ale w końcu tam dotrzemy. Ja jeszcze muszę się pouczyć po tym... <laughs> Nie, nie.
State of pleasure and grief is an interval between moments of joy.
Nie, no nie, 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 nie da się. Nie, nie.
Jakby nie, po prostu nie. Ja w to nie wierzę. W ogóle odcinek trwa dopiero 10 minut, a ja znowu wróciłem na sam początek. Nie, nie.
Sathya Sai Baba.
Nie no, ale musiał się w końcu ten gościu odpalić, że o, jesteś taki słaby, cicho bądź. Jakby to mam mu do powiedzenia. Mam rękę tutaj postawioną, ale wy nie widzicie, bo na kamerce nie dałem, żeby było widać. Nie, no nie! Co ty, gościu, robisz? Garnek. Nazwę, o, garnek to jest dobra nazwa dla tego typa. Bo w sumie jest w garnku. Dobra, ale ten moment jest szybki do odwrócenia, jakby ta rura, zdradziecka rura, ta rura cię trzepie na kasę. Jakby, znaczy, ta rura mnie bardziej trzepie na wysokość. Trzepie na wysokość, jak to głupio brzmi. Dobra, dobra. Okej. Nie, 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 rura, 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 Rurson. Rura TV, rura, dobra. Chyba, jest, jest, wróciłem, wróciłem. Dobra, ten, nie, nie wróciłem. Dobra, wróciłem. Aż mi grę zlagowało. Dobra, czekaj, bo ja nie wiem w końcu, czy na 100% wróciłem, czy nie. Ale chyba nie, chyba nie, jeszcze, ja zaraz spadnę, bo mi tu gra laguje, bo jest za dużo rzeczy na ekranie. Nawet nie wiem, jak to jest możliwe, ale tak jest. W ogóle słyszeliście, że wyszedł teraz Spider-Man 2? W sensie ten taki film Spider-Man 2. No nie, tylko, nie, nie. No, wyszedł Spider-Man 2 na PS5 i w sumie fajnie, bo tam grasz nie dość, że Milesem Moralesem, grasz Peterem Parkerem, to ty jeszcze grasz tym symbiontem, czyli Venomem grasz, rozumiecie to? To jest kozackie, że ty masz Spider-Manów w najnowszym Spider-Manie do gry. Ja może bym sobie kupił, jak miałbym PlayStation 5. Ale że nie mam PlayStation 5, to pewnie poczekam, aż będzie na PC. I to tak z 2 lata poczekam, jak już będzie na PC. Okej. Nie, nie, a to było dobre akurat. Jakby mówię, dzisiejszy cel to jest po prostu wspięcie się powyżej tych lamp dwóch. Jakby jak ja to zrobię, no to kurczę, będzie zajebiście. Nie ma lepszego słowa na określenie tego stanu nieważkości. Stan nieważkości. Zajebiście, jakby dosłownie, essa. Czy co? Nie, ja dosłownie teraz odpaliłem jakiś randomowy generator słów. Czekaj, może wam w ogóle usiądę jakoś ten bardziej prosto. Okej.
O, okej. To było Mind, nie, nie, Mind to nie. Super, nie, Super Mind też nie. Że smart, smart, jak Allegro Smart. Że mądre, o to mi chodziło. W sensie wiedziałem, jak to jest po polsku mądre, ale chciałem po angielsku, żeby wam się pochwalić moją inteligencją, ale coś mi nie pykło. I wtedy skoczyłem tak. I wtedy zrobiłem w końcu powolutku. Powolutku. Jakby i... O. No weź, gościu. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie godzę się na to, nie. Nie dam się, nie, nie dam się tej przepaści. Jakby przepaść jest fu. Przepaść fu. Fu i snow. Fu i snow, tak, tak. Dobra. Może tu skoczę i... Okej. No co jest z tym gościem? A teraz młotkiem... Nie, nie, to jest przesada już. Przesada watykańska. Dlaczego watykańska? Nie wiem, ja mam tak głupie czasami te porównania. Dobra, zróbmy takiego jumpa. Tutaj takiego. O, o, o. To raczej się nie uda. Więc o. No ale gościu. No nie! Dlaczego ja mam 5 FPS-ów w tej grze i przez to, że mam 5 FPS-ów, to ten gościu tak mi głupio skacze. Nie, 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 jeszcze czułość myszy teraz mnie troluje. Nie, nie. Jeszcze podkładkę dodatkowo. Nie, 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 po prostu, no kurczę, jeszcze młotek mi się wygina, jakby był zrobiony z plastiku. Młotek z plastiku, tak. Bo widziałem kiedyś taki filmik, jak gość... Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Sorrow is my only and as flames as it has flamed but not the fire that closes round me this year.
Nie, no kurwa. Nie, nie, nie.
William Carlos Williams.
No dlaczego ta gra mi laguje? Nie mam żadnego Discorda odpalonego w tle. A mi jeszcze laguje. Dobra, chyba uda się tutaj. Dobra, dobra, aż tak źle nie było. Tym razem mój rage był niestosowny do tej gierki. Jakby, mówię, dzisiaj nawet odcinek potrwa z godziny, jeśli nie wejdę tam powyżej tych dwóch lamp jebanych w dupę. Co? Dlaczego jestem aż taki agresywny? Kiedyś taki nie byłem. Kiedy się tak zmieniłem? W sumie dobre pytanie, kiedy się tak zmieniłem. Bo kiedyś aż tak dużo nie przeklinałem. Kiedyś dosłownie nie przeklinałem, ale nie wiem, do jakiegoś czasu zacząłem przeklinać. Miałem taką teorię, że od mojego filmu, w których użyłem przekleństwa, bo dosłownie idealnie pasowało, zacząłem więcej przeklinać, jakby. To tak jak z papierosami, uzależniłem się od tego. To znaczy, nie palę papierosów, ale po prostu chciałem wam przykład dać.
No kurde, te lampy zjebane. Nie, nie, lampy są zjebane. Jakby, nie wiem, jak można było zaprojektować te dwie lampy. I to, że jeszcze gra mi laguje w jakichś losowych totalnie momentach. Jakby to przesada. Ja nie wiem, jak tam wejdę na tą i nie. Nie, nie, ja muszę zrobić sobie jakiś challenge na następny odcinek z Getting Over typu jak Eleven kiedyś miał z Cat Mario. Przeklinam jem cytrynę i coś takiego właśnie. Taki odcinek muszę, tylko muszę cytrynę zastąpię czymś, co mnie bardziej zegnie, bo cytrynę jeszcze samą bym potrafił zjeść. Myślę, że czosnek byłby tutaj dobrym rywalem, taki ale na pusty żołądek, albo o, cytrynę i czosnek jednocześnie, taki combo mix. Combo mix. Combo mix, dosłownie. Jakby to ma nawet prawo się udać. Ale nie ten mój jump, tylko cytryna i czosnek, kiedy przeklinam. Dosłownie. Dobra, dobra, pa jakie mam mięśnie. Mięśnie. Dobra, tutaj jeszcze raz. Jakby śmieszne byłoby tak w rzeczywistości być takim gościem w ganku, co się wspina na górę. Jakby ta gra to jest dosłownie Syzyf Simulator. No nie, nie. Gra to jest Syzyf Simulator i 1 do 1. Tylko przed tym jak ten mem ze Syzyfem był popularny. To jest jedyna różnica. Sysyfus, Sysyfus, jak ja lubię tą nazwę. No nie, jebane FPS-y. Nie. Dobra, wskoczyłem tutaj. No ej! No widzicie, gra mi laguje, jak chcę mu... No! Nie, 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 nie. Tego się nie da. Nie, tego się nie da. Ja mam najgorszą grafikę, jaka jest możliwa do tej gry, a to mi nadal laguje. Jakby to jest popsute. To jest popsute, rozumiecie to? O. Okej. Nie no, do dupy jest ten młotek, który... O, i pa, i pa. Jak młotek będę mieć tu, to o, FPS-y będą mnie trollować. Okej, okej. No i dobra, czekaj. Tak, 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 nie, prawie, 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 prawie. Prawie. Jakby tu trzeba zrobić coś, no gdyby nie te jebane FPS-y w dupę.
Nie no, ja dzisiaj na tym odcinku jestem zbyt wulgarny, przepraszam was. Ale ta gra jakiegoś demona ze mnie wywołuje. No. Gra to ser... W Isaacu się nawet tak nie wkurzałem na grę. Chciałem powiedzieć inne słowo na W. W-word, tak zwane W-word. Ale jednak się powstrzymałem i powiedziałem wkurzę się, a nie te takie brzydsze słowo. By szanuję siebie za to. Dobra, jak jesteśmy tutaj, to ten gościu w garnku musi obrócić tym młotkiem tak, zrobić tak najlepiej. No nie, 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 to przesada jest jakaś, przesada jest z tym gościem w garnku. No nie, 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 no nie spadaj, ty debilu jeden. Nie, ja mogę zmniejszyć grafikę tej gry, VSync mam wyłączony. Grafikę, jest jeszcze bardziej worst. Mogę rozdzielczość zmienić, jakby to jest chyba najlepsza rzecz, jaką mogę zrobić. Czekaj, zmniejszę rozdzielczość, to jest lepsza rozdzielczość. Kontynuuj. I co? Nic się dosłownie nie zmieniło. Do dupy. Na pewno? No zmieniłem ten. Pewnie muszę full screen odznaczyć i zaznaczyć na nowo. Ja tu prawie przypadkowo wlazłem na tą lampę, jak coś tam. Ten nawet nie byłem skupiony. A jak się skupię, to mój młotek się blokuje i zaraz robię ten młotkiem 360 i on leci komuś w łeb. Czy tam... Dobra, może nie w łeb konkretnie, a w kamień. Bo to jest trochę różnica, jakby czasami obie te rzeczy są podobne, czasami zamiast kamienia jest pustak i to też jest śmieszne. O, w ogóle ten najlepsza zabawa. Rzucanie kamieniami w dinozaury. Moja ulubiona zabawa. Jakby uwielbiam tę zabawę, rzucanie kamieniami w dinozaury. Uuu! Nie, ta gra to jest... Nie, no nie wierzę, nie wierzę. A jakbym pewnie na kompie odpalił tą grę, albo bez OBS-a, to bym nie miał takich ten... No, co, widzicie, co się dzieje? Jak ja tutaj mam skoczyć na te dwie lampy? To jak ten, Hobbit dwie wieże, czy tam Władca Pierścieni dwie wieże. Dwa jeże może od razu. Ta, dwa jeże. Jakby dwa jeże, tak, tak. Dwa jeże też super. No nie, nie. Tutaj tak. Okej. Okej, spadam. Okej, a jakbym się... No! Chcę ci...
Zaczyna się... Ja się tiltuję na tę grę niepotrzebnie. Jakby... Dlaczego ja się wkurzam na tak prostą grę? Nie, jeszcze spadnę. Nie, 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 przez... Gościu w garnku przesadzasz. Nie, nie, nie. Nie, nie. Ja to pierdolę tą grę. Nie, ja w to więcej nie gram. Nie, nie, ja to pieprzę po prostu, ja to pieprzę.